Cześć wszystkim, z tej strony Fael. Dzisiaj sobie zagramy w FIFA dwanaście Multiplayer. Ze mną jest ponownie Sake kropka P L.
Witam.
Jesteś z Polski, tak?
Tak, tak.
A, dobra, dobra, koniec sucharów. Zagramy sobie Argentyna kontra Szwaby.
Jak mnie obrazi.
No, Szwab germanizuje się. Jaki J P. O, okej. Sake.
Ajej.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Ajajaj.
Dariusz
Okej.
Patrz, już cię
Szpakowski, Włodzimierz
<laughs>
postraszę.
Szaranowicz.
Teraz o, o.
Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji.
O. O. Ale combo.
Pomyśl, że nie zobacz.
<laughs> Na, nabiłem, no co?
<laughs> Też ja cię chciałem po prostu postraszyć.
Doszli już do siebie po niedawnej ciężkiej porażce.
I za chwilę rozpoczniemy od bramki.
<laughs> Gol? A nie.
Mm.
Czy to wykorzysta?
Kurde no, bez jaj.
Ryzykował, ale udało się.
Weź jeszcze raz.
<laughs> Jest wszystko pod kontrolą.
Jeszcze raz. O, o.
O, no masz. Ups.
Potęg.
No. Jaka skarpeta, o.
O. Dobra, dobra.
Mascherano.
A.
Gomez.
Ha.
Zrobił wślizg.
Wow.
Pytanie, czy ktoś go powstrzyma?
Bo ja się boję już.
Ależ rajd z piłką.
No. Jua. Kurde, go dałem ci.
<laughs>
A tak tam starałem się nie stracić, nie?
Khedira.
Tak.
Miller.
Dobra, i teraz gol może.
Lol.
Buzin.
Nie no, bez jaj. Dobra, ty.
A.
<laughs> Ej, Sake.
Mam.
Javier Zanetti.
Siema.
Siema.
Ale ładnie.
Wow.
Przeszedłem.
Efektowny rajd z piłką. Ależ niesamowity atak obrońcy.
O.
Ależ znakomicie zgrał w pole karne.
No i tam.
Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie.
Masz.
Był gdzie być powinien.
Ło, rożne.
Niestety stracił piłkę.
Haha.
Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska.
A.
Argentyna przed szansą z rzutu rożnego.
Widziałem cię wczoraj w parku.
Oddał strzał głową prosto w bramkarza.
No nie!
Źle wykonany rzut rożny.
Uśmiechnął się bramkarz.
Przeciwnik przyjmuje piłkę.
<laughs> Zawsze się taki głupi ryj zrobił. O.
Mają piłkę na połowie. Okazja!
Wow. No i gol.
Wspaniale podanie!
Podasz mu, no nie.
I będzie bramka!
Jest, mamo!
Piękny gol!
Wygrałem!
Aha.
<laughs> Leo Messi, piękny gol! Nie no, czy ja wiem. Ja bym pewnie, ja bym pewnie nie strzelił, byłbym na jego miejscu.
Piękna bramka strzelona przez kapitana.
A, nie, nie?
Trener wie, że wybrał właściwego człowieka do
No nie wiem.
Na pewno bym przestrzelił.
określonej roli.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w trzynastej minucie spotkania.
Na stówę. A czaisz, jakby taki Leo Messi taki, taki strzał przestrzelił?
Blisko już do bramki.
Niemożliwe.
<laughs> Ale naprawdę sobie wyobraź, nie?
No, trzeba pochwalić go za bardzo dobre wejście Mascherano.
Bardzo dobre wejście.
No, imponująco teraz zabrał piłkę w
Bardzo dobre wyjście, a nie.
Lol.
Łukasz Podolski teraz. No on słynie z tego, że wykorzystuje
Łukasz Podolski.
O!
nadarzające się okazje zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Świetnie, udało mu się przeskoczyć nad rywalem atakującym ślizgiem. Co z tego wyniknie?
O!
Higuain!
Ah, kurde, a tam ładnie poszedłem.
Otarła się prawie o słupek.
Ładnie poszedłeś tam, nie?
No. No nie. Tak, tak mało
O.
A teraz Schweinsteiger.
brakowało.
What the?
Nice.
Ale podałem ładnie.
Di Maria. Świetna współpraca. Czy to wykorzysta? Ale świetnie, cudownie, kapitalnie!
A piękny gol. <laughs> Znowu Higuain chyba. Sake, Sake, masz co nadrabiać.
Messi.
A, wtedy tak, wtedy Messi, tak.
No nie.
<laughs> Masz co nadrabiać.
Uzi.
Zapraszam do tańca.
Di Maria. Strzela! Wow, ależ obronił!
A, kurde, no będzie strzelił trzeciego.
Dobra, muszę strzelić coś.
<laughs> I żeby przynajmniej akcję jakąś miał, nie? <laughs> Nie ma, synek.
Messi. No i stracili posiadanie piłki.
Wow.
No to uderzenie z dystansu nie sprawiło bramkarzowi problemów.
Kurde.
Gomez. Ładne podanie.
Wow, ładnie, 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 Sake.
Wychodzi na czystą pozycję.
Selena Gomez, słyszałeś?
Müller!
Ej, muli mi.
Ależ piękna bramka!
Kurde, Boże, so, przepraszam wszystkich.
No i mamy
<laughs> Nie, no,
Bo niech
powtórkę.
no, so,
Spójrzmy, jak
powtórkę zobaczą, dobra.
miałem taką ścinę, że ja w ogóle nie widziałem y, ten, strzału.
pięknie przerzucił nad bramkarzem. Cudny lot. Nie zawahał się ani przez moment.
Bardzo ładny gol, teraz widzę dopiero. Wiesz? Ja w ogóle nie
Obrońcy stali jak
Aha.
widziałem strzału.
zamurowani, a on pewnym strzałem pokonał bramkarza.
Poczekaj, bo mi coś warpuje, no. Kurde, no. Wszystko jest przeciwko mnie.
Javier Zanetti.
<laughs> Wszystko jest przeciwko mnie.
Demichelis.
No nie.
Okej, dobra, już się... No nie, no cholera jasna. Dobra, już jest okej. No, co za hamuwa.
Zabaleta.
Nie muli mi, akurat kiedy mi dobrze idzie, to muli, no. Ale już jest okej.
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację.
Jeśli ko kogoś drażnią to takie zamulenia, to przepraszam.
Spójrzmy. Ach, szczęście jest od wiatru.
Ja też przepraszam.
Gubił
Ale no...
A nie, nie.
wszystko obrońcy, ale obrońca dzisiaj naprawdę ma ciężkie życie.
Ale te chwilowe zamulenia, mam nadzieję, że, że zreko zrekompensuje wysoki poziom nasz.
A teraz przy piłce Schweinsteiger. Özil.
Ale na serio, w ogóle nie wiedziałem, jak ty strzelałeś. Takie miałem zamulenie.
Przerwanie akcji przeciwnika przez Demichelisa.
Wow.
O!
Nie dotknąłem chyba, nie?
Aj, no, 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 blisko, blisko.
Nie, nie, nie. To bramkarz dotknął. Ha, ha.
Aha, <laughs> śmieszne.
Dzięki.
Lol.
Ładna wymiana.
Lol.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
O!
Czy to
No.
No!
wykorzysta?
A ja już chciałem powiedzieć, no to remis.
Mógł wyrównać, była doskonała okazja, ale ją zmarnował.
<laughs>
Szkoda tej akcji. Doskonale wyszedł na pozycję, ale strzał był niecelny.
Hehehe. O Jezu.
Co?
Dobra.
Udanie, dobrze, ładny odbiór, no i okazja do akcji.
O, dzięki.
Gonzales.
Kurde, co on zrobił?
Zanetti odbiera piłkę drużynie przeciwnej.
Ładnie tam idziesz.
Ma czas, żeby dośrodkować.
Ty sobie tak ten T G S? No nie,
<laughs> Podszedł
Zaryzykował
nie chyba...
pierwszy, lepszy.
tym wejściem, ale udało się.
Kur...
Chyba tego triku nie potrafię, co chciałem zrobić. Albo ja nie potrafię.
Nieporozumienie i strata piłki. Szansa!
Dobra, dobra.
I Maria! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Kurde no.
Tak, daleko od bramki i za chwilę bramkarz drużyny niemieckiej rozpocznie grę.
Jaki pasztet. A tam był drugi chyba Argentyńczyk, do którego mogłem sobie podać.
Znaczy tak chyba nie, niemożliwe mógł być. Albo uciekł.
Buzin.
Uciekł, lol.
Zdecydowany offside.
Hehe. <laughs> Tam się poświęcił to, to.
Wykopał. O!
Buzin.
Jeśli czasem są takie właśnie ściny, to bardzo przepraszam za to, ale no coś może mi się dzieje, jakiś tam program w tle i, i on właśnie powoduje te ścinki.
Mascherano ładnie odebrał piłkę. Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia. Długo utrzymuje się przy piłce. Szkoda tego rajdu.
O!
Chyba będzie gol!
Co się stało?
Ślizg zrobiłem.
Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę
Aha. No jak?
I dla mnie jeszcze.
Wznowi grę. Co ja?
No.
Co się stało?
No bo jakoś zrobiłem ślizg, chyba zablokowałem ci nogę i tak krzywo kopnąłeś.
Aha. No, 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 ale dobre to było. Myślałem, że to ja tak zrąbałem, ale dobra.
Gonzales.
To byłoby śmieszne, jakbym tak zrąbał. Ale żal. Jak sobie wziął.
Miller.
Ale ole.
O, ole.
Ole, ole.
Jest rzut rożny, stały fragment.
<laughs> A mój podnosi rękę jeszcze.
Jak to wykorzystają? Zagranie głową.
A.
Brawo, interwencja na najwyższym poziomie.
Bez przesady. Lol. A no co to ma być?
Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
Zawsze jak mam piłę, to jest koniec. <laughs> Tak, co ty tam kombinujesz po meczach, czy przed meczami?
Yy, ten teges.
A, no wszystko jest.
No dawaj dalej.
Ale już ładnie, jest dwa jeden.
Argentyna, pierwsze kopnięcie w drugiej połowie meczu.
Ale dobry początek miałem, nie?
Dobry, dobry.
Dzięki, dzięki.
Demichelis. Zabaleta.
Ja.
Ach, fantastycznie z woleja.
Ło.
Żadnych problemów nie miał,
Spoko nawet.
Spoko, spoko ogólnie z, ym, wykonanie, ale za lekkie, nie?
by złapać tą piłkę. Całkowicie nieudane zagranie.
No, no.
Kurczę, po co?
A, jest.
Ty mój mały dziadku.
Zabaleta.
<laughs> Cicho. Cicho, dziadku.
Messi.
O, a to ja, no tak.
No, nabiłem cię, jest.
O, i jeszcze
<laughs> Lol.
No nie, tak mnie popchnął, jaki ham! Jaki ham! Gdzie fair play? Wytyfy. Czerwona, różowa, pa, różowa. Taki wiesz, że między żółtą a czerwoną będzie różowa.
Żółta kartka dla Niemca to chyba
Ha, kartka dla Niemca i kit. A, bo to Niemcy. Dobra. A, chciałem sobie za, bar za bardzo wpuściłem.
Teraz.
No, wow.
Przeciwnicy przejęli. Tak, to ważny przechwyt. Pomyłka zakończyć się utratą bramki.
Ładny przechwyt. Ładnie.
No,
Kurde no, jak wleciał. Paskud. Pomocy! O. <laughs>
Kurczę.
To było dobre.
Messi.
O!
Czysto, bez faulu odbiera Lam. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Ale mi wziął, ty.
Boateng.
Ładnie.
Na połowie rywala znakomicie odebrał piłkę.
Aj. Ładnie, ładnie.
Khedira.
A. Nie, we, nie okiwasz mnie.
Miller.
Kurczę, miałem być tego na, na dole.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
No nie.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Dobra. Ło, kurde. Nie mogę na żadnej akcji teraz robić, no.
O, no, no jakie chamstwo.
<laughs> Nie ma nic. <laughs> Nie ma.
Bramkowy będzie wznowienie
<laughs> Zagranie taktyczne.
Ale Co to było?
Zagranie taktyczne, panowie.
Zabaleta. Strata i przy piłce rywale.
Nie, muszę mniej tak wypuszczać sobie. Zauważyłem, że często tracę, ale często też się to opłaca. To tak już.
Demichelis przejmuje piłkę. Dobrze, ładny, skuteczny wślizg. Di Maria. Higuain.
Ojej.
Teraz strata.
Wow!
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 Nie!
No tym samym chciał zaskoczyć. Ach, mało brakowało, a zdobyłby drugiego
I się strzelił.
Świetnie znalazł się w tej sytuacji.
O Jezu. Nie, nie mogę z tego, nie.
O.
Wow.
Sędzia pozwala
<laughs> Jaka reakcja. Dwóch debili.
Ładne dogranie.
Ty paruwo.
Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
A masz. A masz. No co tak ścina?
Dośrodkował? Tak
Jest.
Jej. A ja.
Nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Kurde, minimalizuję. <laughs>
Walczą do końca.
Aho.
Przegrywali wysoko, a teraz wyrównują.
Przegrywali wysoko, no prawda.
Splendor spłynie oczywiście na strzelca, ale proszę
Aż tak wysoko?
No wiesz, no, na prawdziwym meczu to trochę by się załamali, nie?
popatrzeć na to przepiękne dośrodkowanie. Prima klasa.
No, no.
Nie dali przeciwnikom powiększyć przewagi, odskoczyć, wyrównująca bramka, no i wszystko zaczyna się od nowa.
Boże, no, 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 ale minimalnie brakowało.
Hmm.
Piłka poza linią boczną, za moment
Tak.
Hehehe.
wznowią z autu.
Masz?
No, Messi, takie strzały to bronią bramkarze bez wysiłku.
Aj.
Ładne wejście Demichelisa.
<laughs> Aj, co?
No, próbuje ślizgiem.
<laughs> Fajnie.
Higuain.
Nie, pomyliło mi się.
Piłkę przejmują rywale. Miller. Pięknie piętą, dokładnie do kolegi.
Wow.
Łukasz Podolski. Özil. Próbował ślizgiem. Higuain.
Nie, kurde. Dobra.
No, udało się przejąć. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Aj, trochę jak kaleka teraz zagrała. Dobra.
Zabaleta.
No. Aj. Kurde.
No i Mertesacker.
Nie mogę teraz żadnej akcji tutaj rozegrać.
No ja też.
Gomez.
Znaczy, no dobra, ale rozegrałeś i gol ładny.
Özil.
A.
Ale masz dalej piłę.
Przerwanie akcji przeciwnika przez Demichelisa.
No, no wreszcie. No nie, o.
Gonzales.
Hehe. <laughs>
Ależ podanie.
Kurde.
Nieudana akcja. Powoli, powoli mecz zbliża się do końca. Pięć minut zostało. No i wciąż nie ma zwycięzcy.
Ty, zbliża się do, zbliża się do końca.
Efektowna obrona i
Dobra.
A no, ojej, już cztery minuta?
to przy bocznej boiska.
No.
No strzela!
Kurde, bo zauważyłem, że wyszedłeś, ale
Brawo, brawo, brawo za tę
A.
za późno to zrobiłem, poczekaj.
interwencję. Wciąż remisowo, ale teraz będą mieli szansę.
A w ogóle dobry strzał, taki.
Mają rzut rożny.
Nie za mocny, bo to taki podkręcony, ale ładnie by wleciała. O, wszedł ładnie. Trzeba to przyznać mu.
To prawdziwa wojna nerwów. Kto zwycięży w tym spotkaniu?
<laughs> Wojna nerwów.
Demichelis. Zabaleta. Dobrze dograł.
Dobra. Kurde, nie.
Za szybko stracili. Özil.
Aj.
No. O.
Nic już nie zmieni się w tym spotkaniu.
<laughs> No co jest? Koniec meczu?
Koniec.
Właśnie
dwa dwa.
Jak pobiegli.
zakończone. Mamy remis dwa do dwóch.
<laughs> Okej, no to w sumie wynik dla nas, yy, no, w porządku, nie?
Koniec meczu i remis.
Wynik.
Wygląda na to, że oba
No.
No wiesz, nie przegrałeś, nie wygrałeś.
kluby, które mają ochotę na tytuł, będą pod koniec miały nóż na gardle.
Ty też w sumie.
A, ja...
Szkoda, szkoda, szkoda.
Aha. O.
To już koniec.
<laughs> Ale pr- ładnie prowadziłem.
Ale tak to jest. Mecz ma swój czas.
Dobra, no to to w sumie tyle, nie?
My też mamy swój czas na antenie.
No to na razie.
No.
Właśnie mija.
Tak.
Nie, nie przyciągamy.
Ale myślę, że długo będziemy w